Słuchajcie, jadąc do Wołomina na warsztaty świetnie prowadzonego Uniwersytetu Dziecięcego, miałem jeszcze chwilę czasu, więc postanowiłem podjechać do Radzymina, do niezwykłego miejsca, które się tam znajduje. To jest takie sanktuarium, cmentarz tych, którzy zginęli w 1920 roku, bohaterowie Bitwy Warszawskiej po prostu. Dawno tutaj nie byłem, chciałem zobaczyć, co się zmieniło. Oczywiście są nowe akcenty, pomnik Jana Pawła II, ale wszystko też jest pięknie odrestaurowane, pięknie utrzymywane. I wiecie, co jest dla mnie tutaj takie najbardziej uderzające? To, że to nie jest oderwane jak gdyby od rzeczywistości, że nie jest to cmentarz wojenny, który jest tylko cmentarzem wojennym. On jest zespolony z cmentarzem parafialnym. A co to znaczy? A to znaczy, że ci, którzy walczyli o wolność, leżą razem z tymi, którzy tej wolności pragnęli. Piękne miejsce, naprawdę dla każdego, kto czuje jakikolwiek związek z historią Polski, tą historią nowszą trochę, warte odwiedzenia. Więc zapraszam Was tutaj, bo warto. Warto pochylić się nad grobami tych, dzięki którym być może po prostu jesteśmy.
Zawsze i codziennie raz.